Dzień dobry, sobota, tak jak mówiłem, zbieram się do mamy, jest po godzinie 9. Rumba jeszcze tutaj kończy robotę, więc poczekam, bo jeszcze jej tak nie ufam na 100% w nowym pomieszczeniu. Poza tym też jeszcze jest pranie i też zastanawiam się, jak się zachowa. Właśnie tam coś się buja i ciekawe, jak tu sobie z tym poradzi. Przyszedł ten pokrowiec na rower, będę zmieniał, tylko dzisiaj jeszcze pada, więc stary tam ciągle jest. Jak się słonecznie zrobi, to wyschnie. Wtedy pewnie ten łańcuch będę musiał jakimś WD potraktować, bo on zardzewiał ostatnio. I wtedy przykryję. Jak widzimy, sobie poradziła jakaś ta rumba, więc nie będzie tu problemu. Właśnie ta pogoda trochę przeszkadza w wyjeździe, bo jedziemy z mamą na wieś i na cmentarz, a tam błoto i tak dalej. Więc mama zadecydowała, że po południu, ale to ja już pojadę tam i posiedzę po prostu trochę u niej. Wczoraj chyba miałem dograć coś, ale nie dograłem, ale wszystkie cele dnia wykonane, jestem zadowolony z wczorajszego dnia. Trening był zrobiony, cardio było zrobione, wszystkie te highlight dnia też był zrobiony. Wszyściutko było tak, jak powinno być. Poszedłem też wcześniej spać, ale odwaliłem manianę, bo chciałem pralkę włączyć na opóźnienie 5 godzin, żeby rano skończyła, ale jakoś od razu wystartowała. No i położyłem się przed 22, no ale ona buzowała, nie mogłem zasnąć. Jak już zasnąłem, to skończyła pracę, no i mnie obudziła po 11, ale dzięki temu też pranie wyłożyłem i całą noc się suszyło, więc nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Dobra, i to tyle. Nie wiem, czy dzisiaj będę jeszcze nagrywał, więc już się pożegnam, ale gdybym jeszcze coś dograł, to dogram. Miłego dnia, trzymajcie się, cześć. No i sobota się kończy, jest po 22. Jeszcze wróciłem od mamy. No i lipa dzisiaj. Niestety uległem pokusie obżarstwa. Wszystko zaczęło się od południa gdzieś około. Pojechałem po mamę, żeby pojechać na wieś. Okazało się, że pogoda sprawiła, że pojechaliśmy kilka godzin później. No i to przez te kilka godzin jadłem jakieś słodkości w domu. No ale jeszcze się trzymałem. Silna wola była na tyle silna, że dałem radę nie jeść obiadu zamiast tego, że jadłem słodkie, bo tam około 700-800 kalorii wyszło z drożdżówki i z jakichś pączków. No i pojechaliśmy na wieś do wuja. U wuja się powstrzymałem przed słodkościami, tylko wypiłem kawę. Wróciłem tutaj do mieszkania.
Zjadłem sobie kolację i miałem jakieś przekroczone 200 kalorii około. No i dzwoniłem się do mamy, czy by nie przyszła do mnie na planszówki pograć i wtedy jakbyśmy skończyli grę, to bym ją odprowadził do domu, tym samym paląc kalorie. Około 100 kalorii palę w jedną stronę, czyli około 200 byłoby idealnie. No ale mama była zmęczona i mówiła, że jak chce, to mogę przyjść. No i ja podświadomie już czułem, że jak tam pójdę, to będzie lipa. No i poszedłem i była lipa. O, już tutaj Siri powoli każe mi spać. Ustawiłem taką automatyzację, żeby przyciemniała światła, więc streszczam się. No i poszedłem do domu, wyliczyłem tam, że miałem nadmiar kalorii na jakieś 4 ptasie mleczka. Zjadłem te 4 ptasie mleczka i się stało, co się stało, czyli jadłem jeszcze więcej ptasich mleczek, jeszcze jakieś krakersy. Liczyłem dzielnie kalorie, doliczyłem do 3,5 tysiąca, no potem już stwierdziłem, nie ma sensu. Zjadłem jeszcze kanapki, kolację, więc z 2000 co najmniej przekroczone. Nie wiem, bo nie liczyłem już później. Więc lipa. A lipa, wróciłem na zły tor. Dobrze wiedziałem, że tak się skończy, że tam pójdę. Następnym razem muszę wnioski wyciągnąć, żeby nie iść, a najlepiej już wcześniej, jeszcze jak około południa miałem na tyle silną wolę, mocną, w sensie niezużytą, że mogłem wtedy po prostu nie jeść tych słodkości, też dzień by inaczej poleciał. Zdarza się. Jutro będzie nowy dzień, jutro znowu <laughs> idę do domu, pewnie do mamy na obiad, bo jest niedziela. A trzeba wyciągnąć nauczkę z dzisiaj, jutro już się trzymać planów. Dobra, idę spać, rozbieram się, kąpię i idę spać. Do jutra, cześć.